Cześć! W tym odcinku naszej przerwy na kawę z naszym asystentem Copilot pokażę Wam, jak skorzystać z Copilot w Outlook. O co chodzi? Spójrzcie, mam wiadomość, całkowicie oczywiście zmyśloną, korespondencję z dwiema osobami, z Moniką i z Wiolą, na temat wyjazdu integracyjnego. Widzimy kilka maili, które wymieniliśmy, kiedy planujemy wyjazd, jaki mamy budżet, ile osób i lokalizację oraz to, że będzie szkolenie Teams. Tylko ta korespondencja jest niepełna. Nie ma tutaj informacji takich jak na przykład hotel, do którego jedziemy, bo one są w innych wiadomościach, czyli korespondencja nie była ciągła. I tak bardzo często się zdarza. Teraz, żeby wyciągnąć wnioski z tej korespondencji, no to oczywiście albo musimy pamiętać jej treść, albo musimy odszukać wszystkich maili wysłanych, wszystkich odebranych w tym temacie. Jeżeli to jest korespondencja bardzo rozbudowana, z wieloma osobami i w bardzo długim okresie, może być to trudne. W tym momencie przychodzi nam właśnie z pomocą Copilot. Spójrzcie, w tym miejscu znajduje się opcja podsumuj. To jest właśnie podsumowanie za pomocą narzędzia Copilot. Jak to wybiorę, to w tym momencie Copilot generuje podsumowanie, przeszukując wszystkie maile w tym temacie, jakie znajdzie w mojej skrzynce. I po kilku, kilkunastu sekundach generuje nam odpowiedź, czyli że ja zaplanowałem dwudniowy wyjazd integracyjny dla 40 osób z budżetem 25 tysięcy. Te jedynki i dwójki, które tutaj widzimy, to są maile, z których on tą informację wziął. Mogę w każdej chwili podejrzeć, z jakiego maila on tą informację wziął. Druga wiadomość była dotycząca tego, że Wiola zaplanowała 4-godzinne szkolenie z Microsoft Teams w trakcie tego wyjazdu. Monika zaproponowała dwa hotele, hotel Podklasztorze i hotel Bingowski, gdzie zobaczcie, że tutaj nie mieliśmy takich informacji na ten temat. Dalej widzimy, że wybraliśmy właśnie hotel Podklasztorze. Widzimy, że prosimy też o wynajem sali na 40-50 osób i jest ona za darmo na 4 godziny, czyli rozumiem, że w trakcie takiej konferencji, w trakcie takiego wyjazdu, jak zabukujemy pokoje i wyżywienie, dostajemy salę za darmo. I jeszcze jedną informację, jaką mam. Widzimy, że zakres szkolenia jest dla Wioli odpowiedni. Co też ciekawostka, też nie było informacji tutaj nigdzie w mailu o zakresie. Czyli z jakiegoś innego maila tą wiadomość znalazł. Żeby Wam to udowodnić, zobaczcie, jak kliknę na przykład piątkę, pojawi się mail od Moniki, gdzie właśnie napisała pokój dwuosobowy 250 zł, lunch i kolacja 200 zł. Czyli klikając którąś z tych cyferek, pojawia nam się mail, w którym mamy właśnie informację, skąd on ten ułamek korespondencji wziął. Bardzo fajne, bardzo przydatne. Chociaż pamiętajcie, że Copilot w Outlook potrafi jeszcze trochę więcej, bo na przykład generować maile lub też redagować nasze maile, czy mają odpowiednią treść. Ale o tym już w naszych kursach, do których Was serdecznie zapraszam. Pozdrawiam i do usłyszenia w następnej przerwie na kawę.